Jest. Wyczekałem go. Rzucałem w to miejsce tyle razy, aż w końcu podszedł. Mam czas. Nie mam co się spieszyć. Na tej wędce może sobie iść ile chce. Ale chyba nieduży. Tylko jeden odjazd. Chyba zaraz się obudzi przy brzegu. O, zaczyna. Waliłbym. Uch, ale ciężko. Dosyć daleko wziął. O. No już go tam widzę. Idzie, po samym dnie. O nie, nie jest mały. Nie. Chyba tylko taki zmęczony. O, o, poszedł. Widziałem, jak szedł. Dobra, muszę się... Widzę go już tutaj. No nie, nie jest mały. Muszę jakoś tutaj się ogarnąć powoli. Zmęczony. Tak. Zaraz go wezmę tu do góry. Już idzie. Jest. Jest. Uuu, jest. Na brzegu.
Kolejny weekend z halibutem. Zajebiście. Uff. Ale się poplątałem. Kolejny halibut. A już naprawdę nie dawałem sobie żadnej nadziei na to, że coś się uda złowić. Metr mierzyłem teraz. Teraz go jeszcze zważę. Ile może mieć? osiem kilo. To taki sam jak ostatnio, co złowiłem. Zaraz wam pokażę z bliska. Równiutkie osiem kilo. Zajebiście. Jestem tutaj od dziesiątej rano, mamy teraz czternastą. I dopiero pierwsza, pierwsza taka ryba. Wrzucę wam nagranie, jak wyszedł na powierzchnię dwa razy za rybą. Rzucałem w to samo miejsce. Pół godzinki i jest halibut. Ja już się pakuję. Wystarczy mi na dzisiaj. Już praktycznie spędziłem nad wodą cały dzień. Od dziesiątej rano, teraz już jest szesnasta. Ale ja to zawsze powtarzam, że nie wybieram się na godzinkę, dwie. Minimum te pięć godzin muszę wysiedzieć nad wodą, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ryba zacznie brać. Czy na przypływie, czy na odpływie. Różnie to bywa. Tak jak dzisiaj na przypływie. W tamtym tygodniu brały tylko na odpływie. Także no trzeba to wysiedzieć. Niestety. Dziś króciutki filmik. Zbyt wiele się nad wodą nie działo dzisiaj. Kilka malutkich dorszyków, no i to tylko jeden halibut i tak naprawdę nic więcej. Zmieniałem ze spinningu na dwie wędki na grunt, ale tak naprawdę jeszcze, jeszcze trzeba chwilę chyba poczekać, aż ta ryba powróci. Narka.